Witam serdecznie. W dzisiejszym filmie, który będzie krótki, omówiono bardzo istotne zagadnienie. Zagadnienie następujące. Jak w najbliższym czasie sprawdzić, czy rzeczywiście jesteśmy w późnej fazie hossy, czy jednak we wczesnej fazie hossy. Może być różna interpretacja różnych danych, natomiast ta prosta zasada i kalkulacja, którą teraz Państwu pokażę, jest zdroworozsądkowym i bezpiecznym podejściem. Ja uważam, to nie jest porada inwestycyjna, że dzisiaj posiadanie dużych, wysokiej jakości firm, odpowiednio globalnie zdywersyfikowanych, jest znacznie bezpieczniejsze niż posiadanie małych firm lub, lub rynków rozwijających się. Natomiast podejścia są różne. Ja dzisiaj Państwu pokażę, na co zwracać uwagę, żeby odpowiedzieć sobie na jedno pytanie, czy jesteśmy w późnej hossie, czy w starej. Najbliższe miesiące, czy lata nawet, ponad rok, będzie miał kluczowe znaczenie. Na co zwracamy uwagę? Pierwsza rzecz, na wyniki firm. Globalnie. To jest oczywiście przeszłość i to nie ma tak dużego znaczenia, natomiast jeżeli ilość skrajnie pozytywnych niespodzianek na rynkach rozwijających się przewyższa te niespodzianki od rynków rozwiniętych i firmy cykliczne silnie uzależnione od wzrostu gospodarczego, takie jak przemysł samochodowy, takie jak nie produkty niecodziennego użytku z niskimi przewagami konkurencyjnymi, przede wszystkim małe i średnie, niektóre produkty codziennego użytku, ale właśnie nie te największe firmy, tylko małe i średnie, będą miały o wiele silniejsze pozytywne niespodzianki, czyli E P S i przychód znacznie powyżej oczekiwań. Mierzymy tą niespodziankę, to odchylenie w wartościach procentowych od oczekiwań. Jeżeli będziemy widzieli dużą różnicę pomiędzy firmami niecyklicznymi a firmami cyklicznymi, jest to pewien, pewna alarmująca informacja. Jak jest obecnie? Ktoś zada pytanie. No odpowiedź jest prosta. Obecnie firmy cykliczne radzą sobie przyzwoicie, ale znacznie gorzej niż firmy niecykliczne. Duże firmy dzisiaj radzą sobie znacznie lepiej. Niezależnie od tego nawet, czy mają wrażliwość cykliczną, czy nie. Ponieważ duża firma, nawet jak jest cykliczna, w starej hossie tak będzie radziła sobie lepiej od tych małych.
Więc obserwujcie Państwo te wyniki. To jest pierwszy czynnik. On nie jest idealny, ale yy, może nam coś zasugerować. Natomiast zależność obecnie jest następująca. Duże firmy mają częściej lepsze wyniki, firmy cykliczne mają częściej gorsze od niecyklicznych i to jest raczej typowe otoczenie, otoczenie dla późniejszych hoss, ale to się może zmienić oczywiście, to się może zmienić. Przejdźmy dalej do tego, co należy obserwować. Indeks Nasdaq. Mamy indeks Nasdaq. Czy on jest jakoś bardzo istotny? Krótkoterminowo ceny akcji spadają, rosną z powodu określonego, bez jakiegokolwiek powodu. Natomiast fakty są takie, że jeżeli Nasdaq spada szybciej niż wszystkie inne indeksy podczas negatywnych sesji, średnio sprawdzamy miesięczne, minimalnie miesięczne stopy zwrotu, ale odbija znacznie szybciej od większości indeksów dla miesięcznych, trzymiesięcznych, sześciomiesięcznych stóp zwrotu, bo też miesięczne mogą się pojawić, nawet dwunastomiesięczne mogą być zakłamane, rzadziej, ale mogą. To jest to też pewnego rodzaju oznaka słabości lub przewagi. Z jakiegoś powodu. Przede wszystkim w porównaniu do małych firm. Sprawdzacie Państwo Russell dwa tysiące. Ludzie zastanawiają się, dlaczego on ma takie słabe stopy zwrotu. Nie są słabe. Po prostu w późniejszych fazach hossy małe firmy prawie zawsze nie są tak mocno premiowane jak duże. Jeżeli zauważymy trend pod tytułem małe firmy w czasie dwunastu, czternastu, szesnastu miesięcy radzą sobie znacznie lepiej od dużych, jest to ostrzegająca informacja. I teraz pytanie, no ale dobra, no co się stanie z moim portfelem akcyjnym, jeżeli to są duże, globalnie zdywersyfikowane firmy? Nic. Wtedy należy po prostu dodywersyfikować się lub trochę zrobić rotację w stronę mieszanego value lub mieszanego wzrostu, nie skupiając się tak mocno na czystym wzroście. Czyli obserwujemy Russell i stopy zwrotu, obserwujemy wyniki firm, obserwujemy Nasdaq w stosunku do Russella, ale najlepszym wskaźnikiem tak naprawdę jest obserwowanie rynków rozwijających się do rozwiniętych. Bo jest to kolejny wskaźnik premiujący, nie zawsze, bo są rynki rozwinięte, które również zachowują się lepiej w młodych hossach, rynek brytyjski, rynek kanadyjski na przykład.
A kraje skandynawskie, nie wszystkie, ale wszystkie z wyjątkiem Danii, żeby być takim bardziej ścisłym. Zwracamy uwagę na indeks M S, M S C I w ramach rynków rozwiniętych. I bierzemy pod uwagę wszystkie te rynki, w mniejszym stopniu rynek Oceanii, czyli wyrzucamy Australię i Nową Zelandię, Singapur też tak trochę z przymrużeniem oka, Hongkong również, więc te, ta rzeczywistość tutaj, Japonia nas tylko interesuje, Australia może, ale to jest taka, taki dodatek. Natomiast zwracam uwagę na te wszystkie rynki, czyli Kanada, U S A przede wszystkim. Oczywiście cała Europa, która powinna mieć znacznie lepsze stopy zwrotu, z wyjątkiem oczywiście krajów nieunijnych, po maju dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli na miesiąc przed wyborami. Więc porównywanie tych rynków do rynków rozwijających się według definicji M S C I. Sprawdzamy oczywiście też wagi tych rynków, czyli no nie porównamy odpowiednio skoncentrowanego rynku amerykańskiego z technologią do rynku rozwijającego się, jakim jest Brazylia. Natomiast jeżeli podzielimy sobie te indeksy w ramach własnej analizy na poszczególne sektory i porównamy stopy zwrotu z tych poszczególnych sektorów z wyłączeniem technologii, czyli wyłączymy technologię z Brazylii i z U S A i porównamy bardziej tradycyjne części ekonomii w ramach naszej analizy, wtedy odpowiemy sobie na to pytanie, czy to może być w jakiś sposób wycena przyszłej rzeczywistości młodego cyklu kredytowego, czy nie. Na co bym tutaj zwracał uwagę? Pierwsza rzecz, przypominam, Chiny już od długiego czasu nie mają silnej korelacji z Brazylią i z Ameryką Południową. I dobrze. Więc nie zwracamy uwagi na te korelacje. Natomiast korelacje, na które, znaczy rzeczy, na które my zwracamy uwagę, to na przykład wyrzucamy Tajwan, ponieważ Tajwan nie zachowuje się jak rynek rozwijający się, tylko jak rynek rozwinięty. Dokładnie tak samo jak Korea. Więc te rynki są dla nas najmniej istotne. Najbardziej istotne są Chiny i Indie. Tak samo z naszej analizy wyrzucamy, moim zdaniem, Grecję i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Więc zwracamy uwagę na resztę tych rynków z wyłączeniem tych państw i w zależności jak mamy jakieś podobieństwa, jakieś sektory, zwracamy uwagę jak na przykład dziesięć największych firm z sektora wydobywczego za, albo z, niektóre sektory też są skorelowane w zależności od gospodarki. Natomiast jak dziesięć największych firm danego państwa, albo dwadzieścia albo cały indeks. Ale ważne, żeby to, ten indeks, ilość firm była porównywalna do ilości firm, czyli załóżmy w indeksie jest pięćdziesiąt firm, w drugim jest sto, to porównajmy top pięćdziesiąt do top pięćdziesięciu, Uwzględniając wagi, a najlepiej tak naprawdę zrobić taką analizę, wypłaszczając wagi firm. Czyli zrobić indeks bazujący na równych wagach. I takie indeksy porównujemy, jeżeli chodzi o stopy zwrotu dla dwunastu, dwudziestu czterech, trzydziestu sześciu miesięcy. Jeżeli w tym czasie już dwunastu miesięcy powinna się zapalić czerwona lampka, stopy zwrotu z większości rynków są znacznie lepsze rozwijających się w stosunku do rozwiniętych, rynek może wyceniać raczej młodszą hossę z, glo- z poprawiającym się istotnie globalnym wzrostem gospodarczym. Tak powiedziałem, nie jest to nic złego. Europa sobie tak bardzo dobrze poradzi, ponieważ w świecie powyborczym to jest najsilniejszy okres, który działa od zawsze. Korelacja, uwaga, rzadko mówię tą wartość, korelacja wynosi jeden. Jest idealnie pozytywna. Jeżeli chodzi o pozytywne stopy zwrotu, zawsze one były i przekraczały trzynaście procent od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Bardzo silna korelacja, ludzie tego nie rozumieją. Nagramy osobny film o tym, jak analizować świat, czy mamy impas w Unii Europejskiej, czy nie. Ale teraz zwróćmy uwagę na te pojedyncze rynki. Jeszcze na chwilę. Są pewne kontrowersje, czy Polska jest rynkiem rozwiniętym, czy nie. Według większości firm nie jest rynkiem rozwiniętym. Natomiast również można ją wykluczyć ze względu na duży udział spółek Skarbu Państwa i wewnątrzpaństwowy i mniejszy lub większy impas polityczny może zaburzyć stopy zwrotu. Dlatego też po, w rynku takim jak rynek holenderski, zobaczymy jaka będzie rzeczywistość po wyborach również, o, możemy w mniejszym stopniu zwracać uwagę na, na cały ten rynek. Natomiast wszystkie inne rynki i sektory porównujemy do siebie na poziomie stóp zwrotu i zwracamy uwagę, jak się ten rynek zachowuje. Jeżeli to będzie przepaść rzędu już siedmiu do ośmiu procent i więcej, w połączeniu z rosnącym wzrostem gospodarczym, globalnie silnie, wtedy możemy zastanowić się nad pewnymi zmianami w portfelu. Natomiast dzisiaj nie ma co panikować. Bo nawet jeżeli ktoś zakłada taką rzeczywistość, że ten młody wzrost gospodarczy się pojawi, to on tak się pojawi moim zdaniem najwcześniej w dwudziestym piątym roku. Ale mogę się mylić i dopiero zacznie się rozkręcać w dwudziestym czwartym, gdzieś właśnie w ostatnim kwartale, czy od połowy.
A możliwości jest wiele, nie mamy pewności. Nie mamy pewności, dlatego trzeba zachować defensywne podejście, globalnie zdywersyfikowany portfel, nawet trzydzieści czterdzieści firm, odwrotnie ze sobą skorelowanych, tworzenie ekspozycji na Europę dzisiaj przed paneuropejskim impasem politycznym, duże, wysokiej jakości firmy, te największe, powyżej najlepiej stu miliardów, bez kombinowania, bez dziwnych zabaw, na korekcie dobierać wysokiej jakości firmy i oczekiwać na to, jak te stopy zwrotu się będą kształtowały. Będzie duża zmienność, ludzie będą się podniecali, będą mówili, zobacz, miesięcznie państwo X ma lepszą stopę zwrotu od Stanów, Polska ma lepszą od Stanów i tak dalej. To jest normalne. Zwracajmy uwagę na te okresy dwunastu i dwudziestu czterech miesięcy. Bo średnia faza hossy, jeżeli to jest młoda hossa, tak będzie trwała. Ja uważam, że w dzisiejszej epoce przedłużania hossy to nie przez banki centralne, tylko przez cykl związany z sentymentem inwestorów. A ponieważ hossy się wydłużyły przez mainstreamowe media, przez demokratyzację giełdy niestety, ponieważ świat optymizmu jest zaburzony przez pesymizm, ponieważ pesymizm jest kluczowym elementem karmienia inwestorów w mediach powszechnie inwestycyjnych. Więc tak młode hossy i średnie fazy hossy mogą trwać cztery, pięć, sześć lat nawet. Więc jeżeli ktoś przegapi roczne stopy zwrotu, to tak, ja zakładam, że firmy wysokiej jakości duże będą miały pozytywne stopy zwrotu. Może niektóre nie będą miały tak silne jak inne. Ale Europa powinna mieć bardzo silne stopy zwrotu od maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Więc jest to komfortowa sytuacja. Dobieramy na korektach, mamy bezpiecznie dobrze zdywersyfikowany portfel, nie kupujemy dziwactw i czekamy, obserwujemy. To było na tyle krótki film, natomiast najłatwiejsza metoda. Zachęcam do sprawdzenia firmy M S C I i tych indeksów i państw, prześledzenia też ich E T F-ów w ramach analizy i porównywania. Również Russell ma wpływ. Małe i średnie firmy, jak sobie radzą naprawdę, naprawdę, naprawdę znacznie lepiej od dużych, jest to świat większego optymizmu, większej zachłanności inwestorów w połączeniu z lepszymi danymi, danymi ekonomicznymi, które na-, nagradzają cykliczne firmy. Taką rzeczywistość mieliśmy po wielkim kryzysie finansowym w Europie po jedenastym roku, po małej, małym kryzysie w strefie euro, w Stanach po dziewiątym roku.
Zresztą przypominam, że młode hossy lubią się wydłużyć. Przecież młoda hossa tak naprawdę była w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące sześć. To, że potem się pojawiła bessa przez wielki kryzys finansowy, to wynikało z negatywnego ustawodawstwa. Rynek dużych firm miał płaskie stopy zwrotu w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące siedem. Natomiast małe firmy miały bardzo dobre stopy zwrotu. Rynki rozwijające się miały bardzo dobre stopy zwrotu, bo to jest świat większego optymizmu po recesji i budowania wzrostu gospodarczego. Czy tak będzie tym razem? Nie wiem, zobaczymy. Będzie to ciekawa lekcja, ale dzisiaj rozwiązanie, jeżeli chodzi o bezpieczne ekspozycje, jest bardzo proste. Duże, wysokiej jakości firmy, globalnie zdywersyfikowane, trochę mieszanego wzrostu i czekanie na Europę do maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. To by było na tyle. Życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam.